Proszę Państwa, ja już nawet, wprawdzie ja kandyduję z odległego miejsca na liście, z okręgu, w którym mój komitet wyborczy ma znikome szanse. Tam liderem jest pan Marek Borowski i on też się pe- pewnie będzie musiał bardzo bić, żeby się dostać. Więc jako realista nie szykuję się w tej kadencji do Parlamentu Europejskiego, ale oczywiście jako odpowiedzialny człowiek ja mam przemyślane, co powiedzieć kandydatowi z mojego komitetu, o co on się tam ma bić. My na co dzień, ponieważ Zieloni są jak, jako jedyna partia w, na polskiej scenie politycznej, Państwo pewnie wiecie, że, że prawo europejskie umożliwia zakładanie partii europejskich, a nie tylko krajowych. Zieloni są w Europejskiej Partii Zielonych. Jesteśmy partią afiliowaną przy Europejskiej Partii Zielonych, czyli nie mamy wprawdzie eurodeputowanych z Polski, ale za to mamy stały kontakt z Grupą Zielonych w Parlamencie Europejskim i na bieżąco współpracujemy. Ja się, ja się szczególnie zajmuję kwestiami rewitalizacji miast i politykami europejskimi, jeżeli chodzi o, o, o takie regulacje do, dotyczące tego, co się dzieje w miastach. Między innymi w takiej praktycznej, na takim praktycznym poziomie to jest to, na co pieniądze europejskie do nas do, docierają, bo pieniądze europejskie generują kierunki działania naszych władz. Jak dają na to, to władze robią to, jak dają na owo, to władze robią owo. Otóż żeby te pieniądze europejskie nie szły na bezsensowne programy, które popychają potem nasze władze do robienia bezsensownych rzeczy w naszych miastach, to po to są tam potrzebni zieloni. I na tym ja bym się skupił.
Dziękuję.
Ja tylko chciałem jedno, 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 jedno sprostowanie, jeśli można.
Proszę, pan miał pytanie.
Mhm. Dobrze? Ja, ja mogę poczekać, nie muszę teraz.
Prosimy teraz.
Można?
Proszę bardzo.
Sprostowanie, sprostowanie właśnie dwóch rzeczy. Pierwsza, pierwsza to pan powiedział, yy, pan powiedział, że fundacje powstały dlatego, że jest ogromny podatek spadkowy.
Skoro pan też.
Chcę wyjaśnić, że podatka Carnegie'ego, Mellona i tak dalej powstały w czasach, kiedy nie było podatku spadkowego, a przynajmniej był bardzo niski potem. Potem także to nie jest prawdą. Ludzie jak umierają, zdają sobie sprawę, że do grobu tych pieniędzy nie zabiorą. Wiedzą doskonale, że jak da dziecku, to się zdemoralizuje. Zdemoralizuje oczywiście, dając mu za duże pieniądze. Yy, przykład pani Piaseckiej Johnsonowej, prawda, jest, jest klasyczny tutaj, wszystkie dzieci są to degeneraci, dzieci Johnsona dostały duże pieniądze i po prostu biorą je na fundację. I drugie sprostowanie, proszę panią, pan się dziwi, pani się dziwi, że ludzie, że ludzie mówią, że są złodzieje. Czy pani, czy pani na przykład wie, że, że ludzie może nie wszystko wiedzą, ale że na przykład partia P O do spółki z P S L-em, też uważana za partię pazerną na pieniądze, wprowadziły zasadę, że wszystkie inwestycje związane z Euro dwa tysiące dwanaście będą robione bez przetargu. Wiecie państwo, ile oni tam ukradną? Bez przetargu będą wszystkie inwestycje związane z dwa tysiące dwanaście.
Mamy pytanie.
Witam serdecznie. Ja z kolei, że tak powiem, jestem drobnym, jestem drobnym przedsiębiorcą. Działam mniej więcej od pół roku. Mam takie pytanie o moralność w polityce. Otóż e, proszę sobie wyobrazić, że działam w takiej branży, gdzie około siedemdziesiąt procent ceny detalicznej końcowej e, to, to są podatki. Ja, ja przechodzę, jestem w takiej branży, że przechodzę przez to cła, akcyza, różnego typu narzuty V A T. I pytanie jest takie, czy moralne jest mnie zmuszać, mnie jako osobę teoretycznie wolną, do tego, że muszę tak dużo, że tak powiem, z wypracowanej owej sumy oddawać no, na cele mi niewiadome. A co więcej, czy moralne jest zmuszać mnie do tego, żebym ja namawiał klienta do, do kupienia towaru, który ma siedemdziesiąt procent przykładowo końcowej ceny, której, którą on musi za, za, zapłacić, są, są podatki. Bo ja wiem, że, że mogą mi Państwo zarzucić egoizm, tylko pytanie jest, czy ta moralność społeczna, ta wrażliwość społeczna nie kusi się z wolnością wyboru własnego i z chęcią, że tak powiem, dania albo nie, nie dania. I dlaczego, jeżeli uważają Państwo, że moralne jest, żeby aparat państwowy przymuszał mnie do tego pod groźbą różnego typu kar, żebym te, te, żebym te podatki uiszczał, no pytanie jest, gdzie, gdzie, gdzie ta moralność w polityce istnieje? Gdzie, gdzie jest wolność, a gdzie, że tak powiem, kończy się moralność. Dziękuję bardzo.
Mogę?
Pan, pan Aleksander?
Pan, pan Janusz chciał, tak?
Otóż, proszę pana, proszę pana, podatki mają dwie funkcje.
Panowie oddają swoje głosy.
Pierwsza, podatki są podatki na jakieś cele wspólne, wojsko, policja, jakaś tam administracja w kraju musi być. Druga to są podatki, które zabiera się Kowalskiemu i daje Wiśniewskiemu. Czyli zabiera się panu, a daje komuś innemu. To jest działanie towarzysza Janosika. Janosik został za Ziobro powieszony na Liptowskim i to samo trzeba zrobić z tymi, którzy to robią. Nie ma żadnej różnicy, jak mówimy o moralności, między tym, że towarzysz Janosik tam zabierał podobno bogatym, to jest nieprawda, że on zabierał bogatym, zabierał średnio zamożnym i dawał, i, i, i rolników dawał biednym, znaczy konkretnie biednym dziewczynom, które wykorzystywał do różnych celów. E, e, I on i jego kumple. Natomiast, natomiast, a rządem, który też podobno zabiera bogatym, co jest też nieprawdą, bo bogaci podatki płacą minimalne, mają, mają dobrych prawników i dobry system, i dawał biedy. Nie ma żadnej różnicy. To są bandyci. Zabranie Kowalskiemu, żeby dać Wiśniewskiemu, jest bandytyzmem. I jeżeli robi się pod przymusem, oczywiście pod przymusem to się robi, prawda, to jest to niemoralne. I jeszcze jedna uwaga techniczna. Pan powiedział, że pan płaci siedemdziesiąt procent podatków. To jest na pewno nieprawda. Pan nie płaci siedemdziesiąt procent. Co pan kupuje na przykład? Jakie pan, produkty pan kupuje? Do, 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 do...
To znaczy między innymi jest to branża związana z, z tytoniem, prawda? Wiem, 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 wiem.
No dobrze. Otóż jeżeli pan, jeżeli pan, no ja nie, nie akurat nie wiem, co pan robi, dam przykład, lepiej znam, prawda? Jeżeli ja byłem w firmie yy, F S O wtedy jeszcze nazywało, czyli D U, potem... I oni mi wyliczyli, że oni płacą w podatkach, tam jest właśnie siedem procent ceny samochodu, to jest, to jest podatek. Ja powiedziałem, to jest nieprawda. A kupujecie opony w Ozosie? No kupujemy. To jak to jest opona? A nie, bo w tej oponie jest podatek, który też zapłacił O Z O S.
I jeżeli wy płacicie robotnikowi, to tam jest podatek, który zapłaci ten robotnik. Przecież on teraz dostaje od, od, od pana dwa tysiące, ale z tego, z tego dostaje na czysto tysiąc sześćset. Gdyby dostał tysiąc sześćset na rękę, to już dalej pracował, prawda? Bo nie było tego podatku. Czyli podatku pan płaci nie siedemdziesiąt, a dziewięćdziesiąt parę procent. Naprawdę.
Dobrze, ale czy, czy moralne jest to, że wymiar muszę obowiązkowy?
Nie, no ludzie sobie nie zdają sprawy, ile płacą podatku. Jak tanie mogłyby być towary, gdyby nie, to ja myślę, że to nawet nie wypływa z chęci okradzenia państwa. Ludzie sobie nawet nie zdają sprawy, ci politycy, nie zdają sobie naprawdę sprawy, ile te podatki tak naprawdę stanowią obciążenia dla ludzi. To jest pewnym problemem. Już nawet nie ta moralność oczywiście, bo ja myślę, że oni tego nie, nie dlatego, że chcą ukraść. Oni tak myślą na pewno, że dzięki temu, że są wyższe podatki, to załatwimy coś i tam sobie, a może innym załatwimy moim wyborcom. Nawet nie o to chodzi. Oni nie zdają sobie sprawy z tego obciążenia. I tutaj jeden, jeden, no ja może skończę na tym rzeczywiście.
Ja bym inaczej odpowiedział na pana pytanie, to znaczy zwróciłbym uwagę na inne aspekty. To znaczy pierwsza rzecz, do końca nie wiemy, jaką działalnością pan się zajmuje, ale to jest pewnie głos polityków, de facto obywateli. Pierwsza rzecz to skłania pana do wystąpienia, prawda, że nie identyfikuje się z państwem, pan z państwem.
Znaczy to, to nie chodzi o identyfikację z państwem.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest coś, co może skłaniać pana do działalności publicznej, tak? W tym sensie, że nie zgadza się pan na taki system, chciałby pan innego. Trzecia rzecz, to pan by musiał sobie odpowiedzieć, jaka jest pana realna możliwość zmiany tego systemu i musiałby sobie pan odpowiedzieć, kto odpowiada za taki system podatkowy, który pana dotyka, tak? To jest pewien ten wymiar państwa, który jakby państwo cierpi na tym, że egzekwuje w ten sposób i tak pana traktuje, tak? I to oczywiście rozciąga się w ogromnym czasie i druga dotyczy wielu rozproszonych osób, więc jakby siła tego głosu obywatelskiego jest bardzo niewielka. Ale powiedział pan później, dopowiadając, że pan zajmuje dosyć specyficzną się branżą związaną z tytoniem. Wiemy, że ta branża tytoniowa to nie jest tylko ta kwestia, a, a, że pan jest równoprawnym podmiotem a, w skali państwa, tylko uznaje się jednak w Polsce, że to jest coś, na co rzeczywiście jest zgoda społeczna, żeby obniżać, to znaczy zwyższać koszty, to znaczy obniżać a, zużycie, tak? Więc jakby tutaj jest pewna też kwestia moralna pomiędzy
Tylko proszę pana, takie pytanie, a, a, a ile osób wie o tym, powiedzmy palaczy, ile osób wie o tym, że akcyza wzrosła od stycznia tego roku, kiedy została zmiana, zmieniona ustawa z października na, na listopad? Po moich klientach wiem, że nikt. I czy to jest, znaczy to jest tak, tak kto tym ludziom o tym, o tym powiedział, dopiero kiedy przychodzą do e, sklepu, zauważają zmianę ceny, a ja im się muszę tłumaczyć, że tak powiem, z działań państwa. Przepraszam bardzo.
To chwileczkę. Jeszcze na temat podatków pani profesor Lena Kolarska-Bobińska.
Ja chcę powiedzieć, że też y, mówimy o wysokości podatków i rzeczywiście one są za duże, jeśli chodzi o przedsiębiorców, zwłaszcza koszty pracy, ale za mało też sami angażujemy się w kontrolę tego, jak te pieniądze są wydawane. I to mi się wydaje kluczowe. E, Bliższa kontrola przez obywateli, uczestniczenie w prawach samorządów w różnego rodzaju komisjach i patrzenie na ręce politykom, przede wszystkim lokalnym, bo podatki to nie są tylko centralne, ale też są zbierane lokalnie i wydawane lokalnie. I tam to jest też bardzo ważne. Czyli nie myślmy tylko, że one są za duże, ale jeszcze jak one są wydawane i próbujmy na
I już osta-
Nie, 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 chwileczkę, chwileczkę,
to wpływać.
ostatni głos pana.
chwileczkę, to jest, nie sekundkę, to jest bardzo ważne, ważne pytanie, proszę panią. Proszę panią.